Cześć, cześć, witam wszystkich bardzo, bardzo serdecznie w piątkowym drapingu. Zaczynamy weekend, będziemy odczarowywać te zdrapki, bo to, co się dzieje ostatnio, słuchajcie, nawet, nawet na premierce, nawet na premierce, po prostu, <laughs> no tragedia, tragedia się dzieje, no to mam nadzieję, że jednak tutaj tym naszym standardowym miksikiem zdrapkowym za szesnaście złotych odczarujemy to. Na jakie mamy konkretnie? No konkretnie to mamy szczęśliwe linie, deszcz pieniędzy, królewską grę, kasa wpada, pensyjkę, worek pieniędzy, vabank, money, no i lotek. No to co? No to zdrapki doskonale znamy, wszystko znamy, lubimy, tak? No to przechodzimy od razu, przechodzimy do drapingu. Nie ma co tutaj się długo rozwodzić nad tym, chociaż zanim jeszcze tylko zaczniemy, to ja serdecznie zachęcam do zasubskrybowania kanału, kliknięcia tego czerwonego przycisku subskrypcji, razem oczywiście z dzwoneczkiem, żeby nie przegapić, żeby nie przegapić kolejnych odcinków zdrapkowych, jak i z gier komputerowych. Zawsze wieczorem staram się wrzucić jakąś grę komputerową. No i co? I będzie mi też bardzo miło, jeżeli zostawicie łapeczkę w górę, jakiś komentarz. To jest naprawdę bardzo miłe, takie bardzo motywujące do dalszego działania. I zacznijmy sobie tą stosunkowo nową zdrapeczką Money i zobaczymy, ile tutaj pieniążków wydrapiemy. No bo mam nadzieję, że w końcu zaczniemy te pieniążki wydrapywać, tak? Bo ostatnio lotto nas trochę nie lubi, ale czas to w końcu przełamać, czas to w końcu zmienić. Jedziemy. dwieście, dwieście, no i, i już by było przełamane. I już by było ładnie. Ale jest dwanaście jeszcze. dwadzieścia pięć tysięcy, dwadzieścia pięć tysięcy, dwadzieścia pięć tysięcy też chętnie, super, super. I niestety dwanaście po raz drugi, czyli mamy pustaka. No niestety nie popisało się. Nie, zdrapeczka Money się nie popisała. C, B i G odkładamy do pustakowa i bierzemy się za vabank, tak? Może tutaj w tym vabanku właśnie wydrapiemy dwadzieścia tysięcy. Szukamy czternastki, a mamy dziewiętnaście, siedemnaście, dwadzieścia, trzynaście i czternaście. dwanaście i piętnaście. No niestety, niestety słuchajcie, kolejny pustak, kolejny pustak. Patrzcie, jest dwanaście, jest trzynaście. My szukamy czternaście, oni dają nam piętnaście. To trole, to trole, co nie? No niestety, kontrolne potwierdzają, że tutaj mamy pustaka E W P.
Koszalin i bierzemy się za lotka. No tu można wygrać najwięcej wśród tych maluszków za złotóweczkę, bo aż czterdzieści tysięcy. Zgarniamy i przebaczamy lotto. <laughs> Szukamy słonika, tak? A mamy puchacza. Mamy wiewiórę. Jest słonik, słuchajcie, jest słonik. Co prawda jeden, bo potem jest ryba, no ale ile my tu mamy, ile my tu mamy, nie wiem. Drapiemy, sprawdzamy od razu. Złotóweczka, złotóweczka, no, no lepsza na pewno jest złotówka, słuchajcie, niż nic, tak? No ale to dalej trochę mało, trochę mało. Kontrolne mamy T i zapewne jeszcze dwa razy T będzie i jest drugie i jest i trzeci raz T. No to odkładamy na tą kubkę, kubkę zwycięską, tak? I weźmy się za kasa wpada. Tutaj będziemy szukać pliku i sejfu. Jest cytryna, jest truskawka, jest podkowa, jest dzwon, jest pik. Szkoda, że nie plik, nie? Ananas, banany, serce, arbuz i korona. No niestety, słuchajcie, niestety kolejny pustak, kolejny. Jak to tak może być? <laughs> Jak to tak może być? Mamy jakiś L. No i gdzie ta reszta kontrolnych? Co? Pochowała się ze strachu, że same pustaki? Mamy L, mamy H i K. No niestety, pustak. Mamy potwierdzenie. No to co, no to może królewska gra tutaj się popisze, tak? I będzie w końcu ten cały dywanik z diamentów. To już na pewno by nam tutaj informowało, że mamy piękną wygraną, tak jakby to były same diamenty. Czy tak właśnie będzie? No sprawdźmy. No dobra, same na pewno nie będą, bo już mamy monetę. Mamy worek, perłę, garnek, tron, perła po raz drugi i worek po raz drugi. No niestety, no niestety. Kolejny pustak, kolejny pustak, kolejny raz widzimy trzy razy różne kontrolne, tak? Trzy kontrolne, które są różne. A, N i B. Oj, oj. Co to się dzieje? Nie wiem, naprawdę. Tak jakby jakiś fatum. Ten czerwiec naprawdę jest pechowy. No coś tam powpadało, ale zasadniczo no żadne tam plusy, żadne jakieś wielkie wygrane czy coś, tylko jak już wzrot to naprawdę był huk, tak? A tak to praktycznie bardzo często było nawet zero. No odczarujmy, odczarujmy to.
trzydzieści pięć i dwadzieścia jeden. No szukamy dwóch napisów pensja. czternaście, trzy, nie ma niestety, dziewiętnaście też nie nasze. Jest pierwszy napis pensja, trzydzieści trzy nie i będzie, czy będzie drugi napis pensja? Nie i niestety jest też dwadzieścia osiem, czyli kolejny pustak, kolejny pustak, słuchajcie. R C i gdzieś tam na pewno jest jeszcze jedna kontrolna. No tak trzeba, widzimy, że jest pustaczek. No to weźmy się za worek pieniędzy. Może w worku pieniędzy będą tu same pliki, albo niech będą nawet same siódemki. A co? Też byłoby, no też byłoby, byłoby jeszcze lepiej. Jest diament. Jest bank. Korona. Jest safe. No, szukaliśmy w kasie wpada pliku i sejfu, nie? Ale niestety tutaj jest plik i siódemka. Klucz, pierścień, podkowa i plik. No fajnie jest. Fajnie, że coś jest, tak? Mam nadzieję, że to nie tylko dwa złote, ale nawet jak dwa złote, to i tak bardzo fajnie, że jednak coś tutaj dodatkowego nam wpadło. Sprawdźmy. Dwa złote, dwa złote, no ale to już, to już nie minus, to już nie minus, słuchajcie. To zdecydowanie wolę takie zwroty niż pustaki, tak? Chociaż nie ukrywam, liczę na jakieś fajne wygrane. trzy razy A oznacza, że wygraliśmy dwa złote w zdrapeczce worek pieniędzy. No a zobaczymy, co będzie, jak już worek coś dał, no to może deszcz akurat w tym wypadku pieniędzy. Znowu będziemy szukać pliku, ale tym razem nie sejfu, nie siódemki, a dodatkowo parasolki. Jedziemy. Mamy ananasa, mamy plecak, mamy koniczynkę, mamy awokado, chmury, prezent, melon, balony, cytryna i, i cukierek tofi. No niestety, no niestety. J O L. No, mam nadzieję, że będą trzy wygrane zdrapki dzisiaj, czyli że szczęśliwe linie jednak coś nam tutaj jeszcze dodatkowego dadzą, tak? Sprawdźmy to, po prostu weźmy i to sprawdźmy.
Słońce. Słońce mamy w tym miejscu. Tutaj jest też i tu. I więcej słońca nie widzę. Wiśnie. No a wiśnie, gdzie są te wiśnie, słuchajcie? Nie ma. No jak nie ma, to od razu bierzemy się za truskawkę. Mam nadzieję, że truskawka jest. No też by nie było. No co za czasy. <laughs> Co za czasy, słuchajcie. No nie ma, no niestety nie ma. No dobra, jedziemy dalej. Garnek. O, garnek jest... O! Jeszcze tylko symbol pik i już będzie wygrana. Oby ten pik jeszcze wpadł tutaj. A więcej garnka to ja niestety nie widzę. Korona. Nie ma. Złoto. Złoto jest tutaj w tym miejscu. Tutaj mamy też złoto. O, dzwon też by dał nam wygraną. Bardzo fajnie. Diament. Tutaj jest jeden diament. Drapmy dalej. Księżyc. Mamy słońce, mamy księżyc. Bardzo fajnie. Tylko co tak mało tego księżyca? Chyba tak, chyba tylko jeden. No niestety, w takim razie bierzmy się od razu za drapanie kolejnego symbolu. Gruszka. Tutaj jest gruszka i tutaj w tym miejscu. I więcej gruszki nie widać. Biedronka, tak, taki supermarket jest. Właściwie dyskont. <laughs> Chyba każdy zna w Polsce. Chyba jak ktoś mi powie, że nie zna Biedronki, to kłamie po prostu. <laughs> To kłamie. O, kłamczuchy. <laughs> Dobra, tu jest Biedroneczka, tu jest Biedrona. Patrzcie, arbuzik jeszcze i też będzie wygrana. Bardzo fajnie. I więcej Biedrony nie widzę, więc czas na, czas na tęczę. O, tym bardziej pik, tak? Pik da nam dwie wygrane, super. Oby tak właśnie było.
Patrzę, czy gdzieś tu jest jeszcze więcej tęcz. Nie ma, chyba tylko jedna tęcza. Serce, no to wam wysyłam jak najbardziej to serce za to, że jesteście, że subskrybujecie, że lajkujecie, że komentujecie. I tak wam wysłałem, że w zdrapeczce niestety już nie ma, ale to nie żałuję. Krab. Krab jest tutaj i tutaj w tym miejscu. Banan. Tutaj mamy banana. I chyba trzeba drapać dalej. Podkowa. Tutaj mamy podkowę. No i pigi, dzwon jeszcze. Tu i tu. Sakwa. A, patrzcie, tu jest wiśnia. No, nie byłbym sobą, prawda? <laughs> Jakby coś nie było minięte, ale grunże w końcu zawsze znajdujemy. Mm, tutaj jest sakwa. Klucz. O, kości też by dały nam wygraną. Ale klucz za to jest tylko jeden. Ananas. Ananas jest w tym miejscu i tutaj. Proszę, kości by dały nam dwie wygrane. I więcej nie widzę. Cytryna. Nie kojarzę cytryny i niestety jej nie ma. Więc bierzemy się za winogrono. Winogrono jest tutaj w tym miejscu i tutaj. O, zdecydowanie kości, zdecydowanie trzy wygrane by były. No dobra, przedostatni symbol. Trefl. Trefl jest, ale chyba nie zapewnia nam wygranej. Dokładnie, no ostatni, ostatni symbol i... No nie, nie wszędzie mamy po jednej sztuce. Mm, ale tu mamy dzwon. No czyli, czyli tak, czyli cokolwiek, co by było, byle nie pusty symbol, tak, a jesteśmy zwycięzcy. Więc sprawdźmy to. Hm. A mamy gwiazdę, a gwiazdy niestety, słuchajcie, tutaj nie ma, tak? Sprawdźmy, czy czasem czegoś nie pomyliłem.
Pik. Nie było niestety dzwonku. Dzwonka nie było. Jabłka brak. Arbuza również nie było. Owoców było wiele, arbuza nie. Kości również nie zostały rzucone w tej zdrapce. No to co? Sprawdźmy kontrolne, tak? Może się pomyliłem, może, oby. A gdzie tam? N W S. Nie pomyliłem się, niestety się nie pomyliłem. No to co? No to czas na króciutkie podsumowanie. W szczęśliwych liniach z numerkiem osiemdziesiąt trzy mamy pustaka. Do pustaków dołączają jeszcze deszcz pieniędzy z numerkiem sześćdziesiąt siedem, pensyjka z numerkiem osiemdziesiąt cztery, królewska gra z numerkiem dziewięćdziesiąt osiem, kasa wpada z numerkiem trzydzieści cztery, maluszki, no to pustak, czyli money z numerkiem dziewięć, drugi pustak vabank z numerkiem sto sześćdziesiąt trzy. No a co do wygranych, nie ma ich dużo, ale trochę chociaż jest, trochę chociaż jest. No bo mamy worek pieniędzy, który dał nam zwrocik z numerkiem osiemdziesiąt cztery. No i lotek, który również dał nam zwrocik z numerkiem osiemdziesiąt pięć. Co razem daje nam osiem złotych na szesnaście złotych wydanych. Wynik wysoce niezadowalający, no ale przynajmniej nie zero, więc ja już się cieszę, bo ja widzę, czu-, widzę, ha, mam nadzieję, tak, że właśnie to jest nasze odbijanie się od dna, że teraz może, może jutro będzie pięćdziesiąt procent zwrotu, a pojutrze będzie pełen zwrocik, a potem będą po prostu plusy, same plusy i wielkie wygrane, a na końcu będzie wielka wygrana, czyli główna wygrana w jakiejś zdrapce lotto, do której dążymy i będziemy drapać, aż wydrapiemy główną wygraną, tak? Więc jeżeli chcesz zobaczyć kiedyś, jak ktoś wydrapuje na kanale główną wygraną, a nie subskrybujesz jeszcze tego kanału, to myślę, że naprawdę warto kliknąć na dole subskrypcję z dzwoneczkiem, koniecznie z tym dzwoneczkiem, żeby nie przegapić oczywiście tej głównej wygranej. Będzie mi też bardzo miło, jeżeli zostawicie łapkę w górę, jakiś komentarz. To jest naprawdę miłe, ja już o tym mówiłem, więc jeszcze raz wielkie dzięki za to, że to robicie. No co, myślę, że widzimy się już jutro na kolejnym drapingu. Do usłyszenia. Cześć!